Technik elektroradiolog.
Technik elektroradiologii jest zawodem medycznym i on wymaga od pracownika przede wszystkim otwartości na inne osoby, przede wszystkim osoby chore, osoby starsze oraz dzieci. Wymaga również dużego zaangażowania oraz umiejętności w pracowaniu z zespołem ludzi, z zespołem personelu medycznego, a także w podejmowaniu szybkich decyzji. Osoba, która chciałaby pracować w zawodzie technik elektroradiolog, powinna ukończyć dwuipółletnią szkołę policealną medyczną, w której nauczy się zarówno teoretycznych kwestii, jak i kwestii praktycznych dotyczących diagnostyki oraz leczenia z wykorzystaniem promieniowania jonizującego, pola magnetycznego, ultradźwięków oraz sygnałów bioelektrycznych. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że w dzisiejszych czasach postęp nauki, jak i techniki, w tym medycyny, jest bardzo dynamiczny. W związku z tym technicy są zobowiązani do ciągłego pogłębiania, poszerzania swojej wiedzy oraz praktycznych umiejętności. W związku z czym mają taką możliwość, ponieważ towarzystwa naukowe i zawodowe organizują masę szkoleń. W Polsce wprowadzana jest w tej chwili cyfryzacja systemów radiologicznych. Jest jej coraz już więcej. Natomiast kolejną taką nowinką jest wprowadzanie urządzeń hybrydowych, które łączą w sobie kilka urządzeń, najczęściej dwa. Tak na przykład jest w PET-CT, gdzie mamy połączenie diagnostyki razem z wykorzystaniem radioizotopów.
Wybrałam zawód technika elektroradiologii, ponieważ interesuję się medycyną, od zawsze pasjonowała mnie anatomia i fizjologia człowieka. W zawodzie technika elektroradiologii pracuję od 9 lat na stanowisku technika elektroradiologii i pracowałam też jako technik elektroradiologii w przychodni stomatologicznej. Technik elektroradiologii w swojej pracy przygotowuje pacjenta do badań diagnostycznych i wszelkich zabiegów z zakresu diagnostyki obrazowej, elektromedycznej i radioterapii. Poza tym wykonuje prace związane z przygotowaniem badań diagnostycznych i zabiegów w zakresie diagnostyki medycznej, elektromedycznej i radioterapii.
Samodzielnie i w zespole wykonuje badania diagnostyczne, zabiegi terapeutyczne z wykorzystywaniem promieniowania jonizującego, pola magnetycznego, pierwiastków promieniotwórczych, ultradźwięków i w badaniach diagnostyki elektromedycznej. Do zadań technika elektroradiologii należy także analiza wykonanych badań diagnostycznych, zabiegów z zakresu diagnostyki obrazowej, elektromedycznej, radioterapii i przygotowanie badań do oceny i analizy przez lekarza. Poza tym technik elektroradiologii odpowiada za wdrażanie i koordynowanie systemu zarządzania jakością. Kwalifikacje potrzebne do pracy w zawodzie technika elektroradiologii uzyskałam, kończąc medyczną szkołę policealną. Nauka trwała 2 lata i zakończyła się zewnętrznym egzaminem potwierdzającym kwalifikacje zawodowe. Ja najbardziej w tej pracy technika elektroradiologii lubię samodzielność wykonywania zabiegów, samodzielność wykonywania badań diagnostycznych i kontakt bezpośredni z pacjentem. Technik elektroradiolog, uzyskując tytuł licencjata bądź magistra, może awansować na starszego technika, co wiąże się z dodatkowymi gratyfikacjami finansowymi.
Wybrałam zawód technika elektroradiologa, ponieważ bardzo lubię kontakt z pacjentem. Interesuje mnie ta dziedzina nauki. Poza tym wydaje mi się, że diagnostyka obrazowa jest dość prężnie rozwijającą się dziedziną medycyny i właśnie dzięki niej możemy wykrywać coraz więcej schorzeń i chorób w dzisiejszych czasach. Na zajęciach teoretycznych uczymy się przede wszystkim anatomii, ponieważ musimy ją poznać dosyć dogłębnie, również anatomii radiologicznej, żeby wiedzieć, jak rozpoznawać różne części na zdjęciach rentgenowskich chociażby, również patologii, fizjologii, ale nie omija nas też fizyka. Nasza szkoła współpracuje z różnymi placówkami, dzięki czemu zapewnia nam praktyki w szpitalach, w poradniach. Także zajęcia są wymieszane. Częściowo uczymy się suchej teorii w szkole, a następnie idziemy na praktyki do różnych placówek. Mamy możliwość również wyjechania do Kielc, do Świętokrzyskiego Centrum Onkologii, gdzie odbywają się praktyki z radioterapii. Wyjeżdżamy tam najpierw na 2 tygodnie, potem na 3.
Naukę na kierunku technik elektroradiolog poleciłabym osobom interesującym się medycyną, które lubią kontakt z pacjentem, nie mają problemu z pracą w grupie i które stale chcą poszerzać swoją wiedzę, ponieważ jest to taka dziedzina nauki, w której cały czas musimy się dokształcać. Po zakończeniu edukacji tu w szkole chciałabym pójść do pracy w zawodzie, ewentualnie podjąć studia licencjackie na kierunku elektroradiolog, ponieważ wiem, że większość polskich uczelni uznaje przedmioty, które zaliczyliśmy tutaj i na pewno jest to dużo łatwiejsze niż bez szkoły.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik elektroradiolog, możesz wybrać następującą ścieżkę kształcenia. Ścieżka kształcenia. Wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Szkoła policealna 2,5 roku. Kształcenie w szkole prowadzone wyłącznie w formie dziennej. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki MED 08. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik elektroradiolog.